Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z wojny. Dziś mamy dwudziestego pierwszego listopada, dwieście siedemdziesiąty pierwszy dzień walk w Ukrainie. Zaczynamy od kierunku południowego, na którym to w ubiegłym tygodniu Odessa była obiektem bombardowań pociskami manewrującymi i dronami rosyjskimi. Wywołało to na tyle sytuację trudną w tym mieście, że pojawiły się protesty ludności cywilnej. Jednak no, protestowano przeciwko bombardowaniom i wyłączeniom energii elektrycznej, a nie, a nie władzom ukraińskim jako takim. Także no, pokazuje to, że sytuacja ludności cywilnej w Ukrainie powoli robi się dramatyczna. Ukraińcy starają się nie pozostawać dłużni Rosjanom. siedemnastego listopada ukraiński dron uderzył w port przeładunkowy w Noworosyjsku, który leży, jest portem rosyjskim w rdzennej Rosji, nie, nie na terenach okupowanych czasowo. I wydarzenie to odnotowuje się jako pierwsze uderzenie na rosyjską infrastrukturę przy pomocy drona przez Ukraińców na terenach rdzennej Rosji. W rejonie chersońskim sytuacja jest mniej dynamiczna niż nam się wydawało jeszcze w ubiegłym tygodniu. Ukraińcy jednak konsolidują tutaj tą zdobycz, odbite tereny na prawym brzegu Dniepru. Trwa rozminowywanie terenów, przywraca się funkcjonowanie banków, w sklepach pojawiła się żywność, są normalnie zaopatrywane, tak jak w pozostałej części Ukrainy. Także wraca normalność do tego dużego miasta. Natomiast poza tym, że artyleria ukraińska pojedynkuje się poprzez Dniepr z rosyjską, trwa ogień kontrbateryjny obydwu stron, to tutaj jednak tego uderzenia wojsk ukraińskich na drugą stronę rzeki nie było. Także te działania wojsk specjalnych ukraińskich na Mierzei Kinburskiej to prawdopodobnie były działania mające na celu jakieś rozpoznanie, jakieś Dezorganizowanie rosyjskiej obrony tutaj konstruowanej, a nie stworzenie tutaj jakiejś linii frontu od zachodniej strony. Ja przypomnę, że Rosjanie, zgodnie z tym, co sami pokazywali, przygotowują linię obrony przebiegającą w trzech liniach na południe od Dniepru i te linie obrony nie przewidują obrony na przykład właśnie tej mierzei, tylko one zakręcają na południe tutaj, czyli ten teren nie jest uznawany przez Rosjan za wart obrony. Zresztą nic w tym dziwnego, tutaj nie ma miejscowości, żadnych, żadnych terenów liczących się, a byłoby to rozciąganie sił. Ukraińcy cały czas ostrzeliwują zaplecze wojsk rosyjskich, przy czym trudno powiedzieć, na, czy i jeżeli tutaj nastąpi jakieś uderzenie. Na razie jeszcze mróz nie umożliwia zdecydowanych działań wojsk lądowych. Być może wtedy jakieś ruchy zostaną tutaj dokonane, ale nie wiadomo, czy z tego kierunku. Tutaj, jeśli o to chodzi, głównym podejrzanym jest raczej terytorium Zaporoża, na którym jednak na razie nic się nie dzieje. Na linii frontu zaporowskiej względnie spokojnie. Oczywiście nadal trwają bombardowania. Ukraińcy ostrzeliwują rosyjskie zaplecze i Rosjanie tym samym się rewanżują. Ciężkie walki za to na odcinku donieckim, szczególnie pod Wułdeharem. Rosjanie wydali, wydają się rzucać tutaj swoje najlepsze rodzaje uzbrojenia, jakie posiadają do niszczenia ukraińskiej artylerii. Mam tutaj na myśli drony samobójcze Lancet. Widać dużą ilość filmików, na których one uderzają rzeczywiście w ukraińskie pojazdy należące do artylerii i w armaty holowane. Prawdopodobnie chodzi o osłabienie tutaj artylerii ukraińskiej, tak żeby można było przez Pawliwkę, tak jak to w nieudany sposób Rosjanie próbowali na przełomie października i listopada, przez Pawliwkę dojść do Wułdeharu. I w ubiegłym tygodniu Rosjanom udało się tutaj uzyskać yy, Względny sukces poprzez przesunięcie linii w stronę Wułdecharu o dwa kilometry. Rosjanie starają się też wyzyskać sukces, jakim było w ubiegłym tygodniu zdobycie Opytnego i uderzają na zachód od niego, na miejscowości Wodiane, Pierwomajskie i Newelskie. W ubiegłym tygodniu udało im się podejść pod Newelskie i to był jedyny sukces poza tymi sukcesami ubiegłotygodniowymi. I oprócz tego tradycyjnie niejako Rosjanie uderzają też na innych odcinkach, chociaż bez sukcesów. Ukraińcy odpowiadają zmasowanym ostrzałem zaplecza rosyjskiego. Pojawiły się informacje na temat strat yy, ługańskich, przepraszam, donieckich sił zbrojnych yy, od początku wojny, od dwudziestego czwartego lutego. Yy, I one opiewają na niemal cztery tysiące zabitych i kilkanaście tysięcy rannych. Oznacza to, że donieckie siły zbrojne, czy też milicje, poniosły straty niemal równe ich wyjściowemu stanowi, który był obliczany na dwadzieścia tysięcy. Oczywiście duża część tych strat to poborowi przymusowo y, zmuszeni do służby już w trakcie wojny, a zatem powiększający tą liczbę. Bardzo ciężkie walki trwają nadal pod Bachmutem. trzynastego listopada Rosjanie zdołali zdobyć miejscowość z węzłem kolejowym w osadzie Majorsk. Natomiast siedemnastego Wagnerowcy znowu zdołali wejść od, do Opytnego i trwają walki o Iwanograd. I znowu Rosjanie, można powiedzieć, obchodzą Bachmut od południa i południowego wschodu. Nie udają się za to uderzenia rosyjskie w ubiegłym tygodniu bezpośrednio od wschodu na Bachmut. Rosjanie łamią tu, tutaj sobie zęby i grupa Wagnera. Podobnie jak niepowodzeniem kończyły się uderzenia w rejonie Sołedaru i na północ na Siwiersk w rejonie Biłochoriwki. Bardziej dynamiczna sytuacja jest na froncie tak zwanym, możemy powiedzieć, charkowsko-ługańskim, to znaczy mniej więcej przebiegającym na granicy obwodu charkowskiego i ługańskiego. Ukraińcy w ubiegłym tygodniu starają się nadal przeciąć drogę między Kremienną i Lisiczańskiem i leżącym po drodze Swatowem. I najważniejsze uderzenie ukraińskie miało miejsce w rejonie lasu Serebriańskiego. Natomiast no, połączenie to nadal nie jest zerwane rosyjskie.
Ukraińcy uderzają też w kierunku Swatowego, jednak także bez rozstrzygnięć, a uderzenie idące z Kupiańska na północ odniosło niewielki sukces dwudziestego listopada, kiedy udało się zdobyć miejscowość Kisiliwka. Sytuacja na razie więc pozostaje bez większych zmian, natomiast w ubiegłym tygodniu byliśmy świadkami największego od początku wojny, czy też od pierwszego dnia wojny, uderzenia zmasowanego na ukraińskie miasta przy pomocy przede wszystkim pocisków skrzydlatych, pocisków manewrujących, wystrzeliwanych głównie przez rosyjskie bombowce, ale także okręty. Celem były miasta w Ukrainie, w tym w dużej mierze także te na zachodniej Ukrainie, i zwiąże się z tym oczywiście tragedia, jaka rozegrała się w Polsce, kiedy rakieta prawdopodobnie obronna, w której nie zadziałał samolikwidator, spadła w Polsce i doprowadziło to do śmierci dwojga osób, co jest teraz powodem dużej dyskusji pomiędzy stroną polską i ukraińską, no i spowodowało dużą, dużą reakcję międzynarodową. Jest to pierwszy udokumentowany przypadek, kiedy konflikt spowodował ofiary poza granicami walczących dwóch państw. Poza tragedią w Polsce ostrzał spowodował duże straty w sieci energetycznej ukraińskiej. Bez prądu zostało około dziesięć milionów osób w wyniku tego. No i pytanie, na ile długo te awarie będą trwały, kiedy się uda je usunąć. Aura jest niesprzyjająca, pojawiły się mrozy. Nie wiadomo tak naprawdę, do czego to doprowadzi, czy nie będzie z tego powodu kolejnego jakiegoś kryzysu humanitarnego, jakiegoś eksodusu ludności ukraińskiej na zachód. Ukraińcy niejako w odpowiedzi uderzyli też najgłębiej w, w terytorium rosyjskie, przynajmniej jeśli chodzi o przypadki udokumentowane. To znaczy dron ukraiński rozbił się w, miejsc, w mieście Orzeł o skład paliwa rosyjski. Nie udało się tutaj wywołać jakichś wielkich zniszczeń, ale jest to taki przykład pokazujący, jak daleko Ukraińcy mogą sięgać. Trwa także ostrzał rosyjski terenów przygranicznych Ukrainy, a Ukraińcy rewanżują się ostrzałem rejonu Białogrodu. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.